Dobra. Siemanko YouTube, z tej strony Maciek, witam Was serdecznie na moim kanale, a dzisiaj będziemy rozmawiać z botem. Tylko postaramy się, żeby ten bot był dużo bardziej inteligentny niż cała branża fitness. Zobaczymy, czy jest to możliwe. ChatGPT, moi drodzy, czyli narzędzie sztucznej inteligencji, które robi niesamowitą furorę w ostatnim czasie. Firmy o niego się biją. Słyszałem, że nawet Microsoft chce go kupić za jakieś horrendalne pieniądze. No i podobno ma wyprzeć wiele zawodów. Ludzie mają stać się bezużyteczni, jeżeli chodzi o wiele stanowisk pracy. Wiadomo, że niektóre te zawody zostaną wyparte, ale dzisiaj sprawdzimy, czy zawód trenera personalnego w ogóle może być zastąpiony. Ale tak globalnie. Sprawdzimy nie tylko, czy ChatGPT potrafi układać plany treningowe, ale też potrafi doradzić początkującemu, jak zacząć swoją drogę na siłowni. W siłowni raczej powinienem powiedzieć. Po polsku będziemy rozmawiać oczywiście. Siemanko, czat. Witaj, jak mogę Ci pomóc? Zobaczymy, jak może mi pomóc. Chciałbym rozpocząć swoją przygodę z siłownią. Jestem totalnie, totalnie nowy, więc od czego mogę zacząć? Co muszę na początku wiedzieć? Dobra, to jest takie bardzo ogólne pytanie, ale jeżeli czat jest dobrym trenerem, no to powinien się odnieść do tego, jak wyglądała kariera sportowa klienta wcześniej. Wiadomo, że nie będzie z nim prowadził konwersacji 1 na 1, ale powinien doradzić mu na pewno, za jakie ćwiczenia się brać, co powinien sprawdzić, jakie zakresy ruchu powinien sobie sprawdzić, jakie ćwiczonka takie diagnostyczne powinien zastosować. To by zrobił dobry trener, myślę. Więc zobaczymy, co odpowie. Zobaczymy, co odpowie. Gratulacje za decyzję. Kurde! On ma też small talk, widzicie to? On też potrafi rozmawiać z tobą. Oto kilka wskazówek. Konsultuj się z lekarzem. Good man. Wiadomo, że nie trzeba tego robić całkowicie, ale fajnie sobie zrobić takie ogólne badania, jeżeli jest się osobą początkującą. Ok, stwórz plan. Zastanów się, jakie są twoje cele. No ten plan poprosimy Cię, drogi czacie GPT. Zobaczymy, jak on to stworzy. Zrób rozgrzewkę. Przed każdym treningiem ważne jest, aby zrobić kilka ćwiczeń. No tutaj takie bardzo ogólne rady. Wiadoma sprawa, wszystkie te 4 punkty nie są takie straight to the point, tylko bardzo ogólne. Już mam 5 punktów od niego. Zobaczmy, co da dalej. Ważne jest, aby stopniowo zwiększać intensywność i czas trwania treningów. Czy ważne jest, żeby zwiększać czas trwania treningów? Może jeżeli zwiększamy intensywność, to wtedy te treningi nam się wydłużają. Jestem w stanie trenować, powiedzmy, że jesteśmy w stanie trenować 4 razy w tygodniu. Chciałbym rozbudować swoją masę mięśniową, ale także poprawić motorykę i kondycję. I teraz poprosimy czata o plan treningowy. Proszę, przygotuj mi plan treningowy. Tyle. Zobaczymy, jak on sobie z tym poradzi. Okej, czyli dzieli mi na splita.
Ja to będę wyjaśniał później, bo oczywiście później przenosimy się na siłownię i będziemy rozmawiać, jak ten trening powinien być prawidłowo skonstruowany, dlaczego tak, a nie inaczej. Więc tutaj średnio zaczął. Jeżeli widzę, że z reguły trener od razu daje splita na początek, czyli jest klata, biceps, nie wiem, barki, plecy, czy barki, łapy. Średniawa, bardzo mocno średnio. Wiadomo, że na początku mamy tak niskie adaptacje, że no w większości będzie to działało. Nawet jeżeli ćwiczenia będziemy wykonywali źle na początku, no to z racji na te bardzo niskie adaptacje i tak progres będzie się pojawiał, no ale pytanie, jak długo, nie? Trening mięśni klatki piersiowej. Wyciskanie żołnierskie na ławce poziomej. A to jest ciekawe, bo dał mi trening mięśni klatki piersiowej tricepsów, a wyciskanie żołnierskie na ławce poziomej, no to pewnie sztangą, to jest ćwiczenie głównie obciążające barki, mięśnie naramienne. Wiadomo, że triceps to jest prostownik stawu łokciowego, natomiast on nie zapracuje tutaj jako ten mięsień taki przewodni, nie? On raczej będzie limiterem tutaj, jeżeli już coś. Rozpiętki na ławce skośnej, no to jest klatka piersiowa, ok, ale nie mamy wzorca przed tym wyciskania, który jest najważniejszy w sumie na początku, bo jesteśmy w stanie nałożyć tam najwięcej ciężaru. Prostowanie rąk z hantlami w opadzie tułowia, czyli hopka, no to triceps nie jest to zbyt dobre ćwiczenie, bo angażujemy w sumie tylko głowę boczną. Mamy trening klatki piersiowej tricepsów i jedno ćwiczenie na klatkę piersiową. Ok. Trening nóg i bicepsów, te przysiady ze sztangą, prostowanie nóg na maszynie, trening pleców i bicepsów, trening brzucha. Mamy program treningowy oficjalnie od ChatGPT. Teraz czas, żebyśmy się przenieśli na siłownię. Wykonamy sobie te ćwiczenia po kolei. Dam alternatywy, odniosę się do tego, dlaczego powinno być inaczej, jakie serie, jakie powtórzenia dla osób początkujących, dla zaawansowanych itd., itd. No to co? Zobaczmy, co ten ChatGPT wymyślił. Lecimy na siłkę. Dobra, moi drodzy, znajdujemy się teraz w siłowni. To jest siłownia Geppetto Gym, na niej ćwiczę praktycznie wszystkich swoich klientów. Także tutaj też nagrywamy, bardzo dziękuję za udostępnienie. Dzisiaj będziemy sobie sprawdzać to, co ten czat w ogóle zrobił. Jak widzieliście poprzednio, poprosiłem go o jakieś tam wstępne rady, jeżeli chodzi o rozpoczęcie przygody z siłownią. Poprosiłem go o program treningowy. Okazuje się, że rady są ok, bo tam wypisał je w punktach. Natomiast jeżeli chodzi o program treningowy, no to już średnia sprawa. Nagrywam ten filmik w tym celu, żebyście wiedzieli, że tak jakby ta sztuczna inteligencja na ten moment przynajmniej takich podstaw Wam nie pokaże, nie jest w stanie Was przeprowadzić przez ten cały proces, czyli nie zrobi tego, co zrobi prawdziwy trener. Myślę, że jeżeli byśmy się zagłębili tylko w sam program treningowy, chcieli jakiś usprawnień od tego czata, no to jeszcze, gdybym mu napisał, powiedzmy, stwórz więcej ćwiczeń, to ok, ale założenie było takie, żeby on za pierwszym razem ułożył mi od razu. No jeżeli zgłaszacie się do trenera, żeby ułożył Wam program treningowy, no to nie mówcie mu, no zrób tam program treningowy, on Wam wysyła i Wy mu mówicie, no dobra, ale weź to popraw i tak dalej, to nie pasuje, masz 3 próby na ogarnięcie planu, nie? Tylko oczekujecie od niego, żeby od razu wysłał Wam rzetelny plan według tego, co tam wcześniej skonsultowaliście. Ja czatowi przedstawiłem to, czego potrzebuję, to jaki jest mój cel treningowy, więc no wypisał mi tak naprawdę trening split, który mam odpalony tutaj. Zobaczymy sobie, jak to wyglądało. Trening split i w każdym treningu mamy praktycznie tylko 3 ćwiczenia, jeszcze niektóre w ogóle są na te Niektóre w ogóle nie targetują tych grup mięśniowych, które chciałbym, żeby były targetowane. Pierwszy trening. Trening mięśni klatki piersiowej i tricepsów. Ja wcześniej tam Wam powiedziałem na szybko, co jest takim dużym, globalnym błędem. To jest na pewno to, że trening został zaprogramowany na zasadzie split. Czyli jeżeli mamy osobę początkującą, no to moim zdaniem ta częstotliwość treningu nie powinna być tak wysoka, a jeżeli częstotliwość treningu jest niska przy treningu split, to jest bardzo słaba sprawa, bo uważam, że każda partia mięśniowa powinna być trenowana chociaż dwa razy, żeby dostarczyć tą optymalną objętość. Wiadomo, dla osób początkujących to będzie dosyć niski przedział objętości, jeżeli chodzi o te serie robocze, ale musimy na pewno mieć na uwadze to, że typ treningu musi też być dostosowany do tego, jak często znajdujemy się na siłowni. Czyli jeżeli jest to split, no to im częściej, tym lepiej. Tak naprawdę split jest idealny dla kulturystów, bo oni potrzebują zmniejszyć to dotarcie bodźca do fatygi, czyli tak naprawdę oni minimalizują zmęczenie, kalorie, które spalają, a maksymalizują bodziec, więc oni jak najczęściej chcą tutaj być, jak najbardziej chcą izolować dane partie, to jest split. Dla osób, które chcą pracować nad wszystkim globalnie, najlepiej się sprawdza full body workout, bo dzięki temu na każdym treningu pracujemy nad każdą partią mięśniową i jesteśmy w stanie przemielić przez ten trening najwięcej wzorców ruchowych. Wyciskanie żołnierskie na ławce poziomej jako pierwsze ćwiczenie w treningu mięśni klatki piersiowej i tricepsów. Ale no dokładnie, to nie jest ćwiczenie targetujące klatkę piersiową. To jest ćwiczenie, które targetuje nam mięśnie naramienne, szczególnie przedni akton, w zależności od tego, jak ułożymy chwyt. Łączenie nóg z bicepsami to jest w ogóle odmienna kwestia. Jeżeli chodzi o trening bicepsów i tricepsów, to są tak małe grupy mięśniowe, że uważam, że nie ma sensu poświęcać im jakoś dużo objętości. Martwy ciąg totalnie nie jest to ćwiczenie na plecy. Wiadomo, że delikatnie musicie trzymać, robiąc opad, ale bez sensu. Trening brzucha i łydek. No moi drodzy, po co? Znowu po co? Bez sensu. Więc jak widzicie, program jest dramatyczny. Pierwsze ćwiczenie, przysiady wykroczne. Dlaczego takie? Dlaczego nie przysiady standardowe? Dlaczego nie na przykład goblet squat? Goblet squat byłby fajny z tych wszystkich innych przysiadów, bo dzięki temu, że trzymamy ciężar z przodu, jesteśmy w stanie w miarę tą miednicę sobie stabilizować i trzymać w tej neutralnej pozycji. Ale przysiad wykroczny to jest coś, co pozwoli Wam, z racji, że jedną nogę mamy z przodu, drugą nogę mamy z tyłu, ta miednica automatycznie wtedy znajduje się w neutralnym ustawieniu, pozwala Wam na pracę nad stabilizacją. To jest super, super sprawa. Więc teraz tak, ustawiamy się i powiedzmy zaczynamy sobie od nogi słabszej. Ja zawsze klientom polecam rozpoczynanie od nogi słabszej. Jedna noga w przód, ta noga stanowi jedynie funkcję podporową. I teraz, jeżeli mielibyśmy delikatny priorytet na mięsień czworogłowy, ja bym skupiał się na tym, żeby kolano delikatnie zmierzało w stronę palców. Zaangażujemy wtedy mięsień obszerny przyśrodkowy i żeby to wyglądało raczej w ten sposób. Pięta przylega cały czas, 3 punkty podparcia, jeżeli chodzi o stopę. I schodzimy w tempie 3 do 1, czyli 3 sekundy w dół, 1 sekunda w górę. Teraz dla pań lub dla panów, którzy chcą też poćwiczyć pośladki, wersja z delikatnym pochyleniem, czyli tutaj już bardziej się skłaniam do kąta 90 stopni, nie muszę aż tak bardzo osiadać na tej nodze. Składam się na mocnym opadzie, jeżeli chodzi o Staw biodrowy w przód. I wracam sobie, dopinam pośladek. Dobra, kolejnym ćwiczeniem, z racji, że jedno już było elementem push, teraz warto zrobić pull. Martwy ciąg rumuński, popularny RDL, Romanian Deadlift. Tutaj raczej weźcie sobie mniejszy ciężar. Tutaj zgięcie w stawie kolanowym to jest 15 stopni, nie więcej, zostawiacie tę pozycję szyja w przedłużeniu kręgosłupa, czy głowa w przedłużeniu kręgosłupa. I lecimy sobie po nogach z zamianą tułów i biodra. Lecę, czuję rozciągnięcie, wracam, dopinam pośladek. I wracam z powrotem. Bardzo ważną kwestią jest to, żebyście nie interpretowali ruchu zawiasowego w biodrze jako przodu pochylenia miednicy. Dużo osób się w ten sposób uczy, przez co znowu przebodźcowuje bardzo mocno prostowniki grzbietu. Dobra, zamknęliśmy sobie trening partii dolnych. Teraz czas na mięśnie grzbietu. Od nich sobie zaczniemy. Myślę, żeby Wam najpierw pokazać w ogóle podciąganie, ale to jest na tyle ciężkie ćwiczenie, że wiele osób może nie być w stanie go zrobić, więc za chwilkę pokażę Wam alternatywę. Taki must have, czyli przyciąganie drążka wyciągu górnego, powiedzmy nachwytem. Jeżeli chcemy podchwytem, no to nic nie staje na przeszkodzie. Troszeczkę bardziej zadziałamy wtedy dwugłowym ramienia i ćwiczenie będzie dużo prostsze. Ja dzisiaj Wam pokażę, jak powinien wyglądać nachwyt. I omawiamy sobie ćwiczenie. Wchodzicie sobie bardzo wygodnie pod maszynę. Tutaj powinniście się zaprzeć, żebyście nie polecieli razem z ciężarem. I teraz warto nauczyć się tego rytmu ramienno-łopatkowego tutaj i ściągania na początku tych łopatek do depresji, natomiast później ściąganie tych łopatek nie jest takie ważne, ważne, żebyście lecieli z feelingiem i według włókien mięśnia najszerszego grzbietu, czyli tak jak docelowe założenie tego ćwiczenia jest takie, żeby stąd delikatnie złamać drążek po to, żeby prowadzić łokieć wzdłuż ciała i przyciągać do górnej części klatki, chociaż to też nie ma jakiegoś większego znaczenia. Powinniście po prostu prowadzić łokcie blisko przy ciele i starać się wyczuć mięsień najszerszy grzbietu. Co by było, gdybyśmy na przykład zmienili chwyt, delikatnie się odchylili. To jest głównie ćwiczenie teraz na mięsień najszerszy grzbietu. Działamy od pełnego rozciągnięcia do pełnego skrócenia. Super sprawa. Jeżeli złapię szerzej, no to tutaj przy przyciąganiu głównie pracuje mięsień obły większy. Jeżeli złapię szerzej, dodatkowo się odchylę i będę przyciągał głównie łokciami w tył, to wtedy zapracuję sobie tylnym aktonem barku. Ok, ćwiczenie alternatywne do przyciągania drążka z góry, czyli podciągnięcia. W tym przypadku chwytem młotkowym mam tutaj wyciąg bramowy, fajne uchwyty, więc młotkowe sobie zrobimy. Jeżeli ktoś potrafi się podciągnąć nawet jeden raz, to polecam. Jest to zakres siłowy, którym możecie się wspomagać po to, żeby tę ilość powtórzeń zwiększyć. Przykładowo w następujący sposób. Wykonujecie taką ilość powtórzeń, którą jesteście w stanie zrobić. Przykładowo dwa, więc ja jestem sobie teraz wykonam raz i drugie. I w tym momencie trzymam fazę górną tak długo jak mogę. Trzymam fazę środkową tak długo jak mogę. I zwis aktywny najlepiej tak długo jak mogę. Ewentualnie dzielę sobie to na takie interwały czasowe. Przykładowo 5 sekund u góry, 5 sekund w dole i 5 sekund w zwisie. Przyciąganie uchwytu wyciągu górnego. Według anatomicznej funkcji mięśnia najszerszego grzbietu. Naciągamy sobie linkę, startujemy stąd i lećcie sobie. Hop. I wracam. Hop.
Wracamy. Dalsza kwestia to oczywiście trening klatki piersiowej. Akurat polecam Wam zacząć od tej górnej części, z racji, że u osób ćwiczących jest to część najsłabiej wytrenowana. Więc zaczniemy sobie dzisiaj od wyciskania na skosie dodatnim. Jeżeli chcecie pracować nad stabilizacją też i trochę inaczej zaangażować te włókna, lepiej, to robicie to na skosie dodatnim hantlami. Hop, lecę sobie tutaj i dopinam u góry. Oczywiście nadgarstki standardowo, jeżeli chodzi o kąt między ramieniem a tułowiem, no to 45 stopni, tak zwany kąt pachowy. I teraz stąd otwieram mocno klatkę piersiową, tutaj domykam. Bardzo ważna kwestia to jest właśnie ten kąt pachowy, kąt 45, bo włókna lecą w ten sposób, więc co się stanie, jeżeli zbliżymy ten przyczep do tego? No spięcie będzie maksymalne. Skos dodatni na sztandze, tu jest taki plus, że mamy więcej stabilizacji, ale troszeczkę gorsze zaangażowanie tego mięśnia piersiowego, no bo limiterem jest ten ruch, nie jesteśmy w stanie przybliżyć tego ramienia. Tutaj mamy w sumie ten ciężar, no trochę jest, ale ja nie wycisnę, moi drodzy. Dobra, hop, wchodzimy sobie i teraz do części obojczykowej klatki piersiowej i wyciskamy, no troszeczkę za blisko ławka, ale to tylko poglądowo, żeby Wam pokazać. Hop i góra. Standardowe rozpiętki. Pokażę Wam też w sumie dwa warianty. Pierwszy wariant standardowy. No to mamy go tutaj. I teraz kiedyś jeszcze polecałem innym osobom, tym, które nie potrafiły zrobić tej rotacji zewnętrznej w stawie ramiennym, ustawianie łokcia w ten sposób. Natomiast w momencie, gdy ja z tego przejdę tutaj, to bardzo mocno angażuję przedni akton barku, tego nie chcę. Dlatego tutaj biceps zawsze w tej dolnej fazie powinien patrzeć w sufit, inaczej łokieć powinien patrzeć w ziemię. Więc pokazuję tutaj rotacja zewnętrzna, hop i lecę sobie do dołu i wyciskam. To jest rozpiętka. Więc to jest ćwiczenie numer 2, które osoba początkująca mogłaby robić. Wielu klientom czy komukolwiek, kto pyta mnie o rady, polecam sobie mieszać te dwa ćwiczenia z racji na różną krzywą siły, która jest obecna przy tych dwóch ćwiczeniach. Wychodzimy. Jedna wersja to jest w ten sposób. I zbliżam sobie ze stabilizacją, hop. I lecę. Łokieć patrzę w tył i sobie działam tutaj według włókien środkowych. Druga sprawa to jest w klęku. W klęku mamy też dużo więcej stabilizacji, więc stąd mogę sobie przejść i pracować dużo, dużo spokojniej. No, to jest to. Ćwiczenia na barki, takie podstawy podstaw, więc tutaj standardowy shoulder press. Wchodzimy i teraz bardzo ważna sprawa, ramię delikatnie pod takim kątem i dopiero wyciskamy sobie nad głowę. 3 sekundy w dół. Polecam pełen zakres, żeby od razu działać w pełnym rozciągnięciu i wracamy. Dół i wracamy. To jest ćwiczenie numer 1. To są standardowe wznosy do boku. Tutaj musicie się upewnić, że ramię jest delikatnie wypchane do przodu. I teraz wznos, delikatne zatrzymanie dla intensyfikacji i sobie działam.
Te dwa ćwiczenia zapewnią Wam kompleksowy rozwój barków. To był taki przykładowy program treningowy, który ja na pewno dałbym początkującemu i osoby, które ćwiczą ze mną, te ćwiczenia robią zawsze praktycznie. Jeżeli ktoś się umie podciągać, mało jest takich osób, no to na pewno podciągnięcia must have. Dążcie do tego, żeby się w sumie podciągać, nawet jeżeli macie te małe zakresy. Jeżeli będziecie ten plan wykonywać, no to mamy pewne ważne parametry, które musimy spełnić, o których powiem za chwilę. Zapytacie pewnie, jak w ogóle, w jakich przedziałach powtórzeń, w ilu seriach wykonywać te ćwiczenia. Jeżeli jesteście stricte osobami początkującymi, no to Wy musicie spełnić zasadę w skali tygodnia, że tych serii jest od 3 do powiedzmy 6, wzwyż też nie będzie problemu. Jeżeli spełnicie 10, to też nie problem. Wszystko podlega kwestii analizy, więc jeżeli czujecie się przetrenowani, no to przesadzacie. Jeżeli jest progres, no to po co cokolwiek zmieniać. Jeżeli nie ma, to znaczy, że trenujecie za lekko, ale z reguły od tych 3 dla osób z zerowymi adaptacjami, od tych 3 serii to jest wszystko ok. Przerwy między seriami to jest temat bardzo, taki w sumie, nad którym za dużo osób się pochyla na zbyt długi czas. Feeling. Ja zawsze lecę z feelingiem i swoim podopiecznym też mówię, żeby lecieli z feelingiem. Jeżeli robię interwały, to wiadomo, że im krótsza przerwa, tym lepiej, ale jeżeli ćwiczę siłowo, nie ma sensu. Polecam zawsze od 2 minut wzwyż. Ja po ciężkich siadach nawet jestem w stanie odpoczywać 6 minut i jakoś te nogi rosną. Jak w ogóle liczymy objętość? Ja polecam na początku liczyć serie robocze. Seria robocza to taka, która zbliża nas do upadku mięśniowego, ale znowu, jeżeli chodzi o zakres powtórzeń, no to tutaj sobie machajcie plus 5. Oprócz podciągnięć, jeżeli macie zakres w podciągnięciach poniżej 5, to też się uczcie na negatywach i tak dalej. Druga metoda to jest tonaż treningowy, czyli liczymy serię razy powtórzenia razy ciężar, z jakim wykonałem dane ćwiczenie. Kolejna sprawa to są skale subiektywnego zmęczenia, czyli RPE i RIR, z tym, że RIR jest dużo dokładniejszy, bo jeżeli wykonujemy dane powtórzenia, no to jesteśmy w stanie lepiej ocenić, ile nam zostało do upadku, niż przemyśleć sobie, ok, zróbmy to ćwiczenie na 90%, nie? To jest ta różnica i myślę, że jeżeli będziecie się stosować do RIR, czyli powtórzeń w zapasie, no to zawsze oscylujcie gdzieś tam od 1 do 4. Powyżej te powtórzenia w zapasie, no to już raczej tych wysokoprogowych jednostek motorycznych Wam nie zrekrutują. A podsumowując materiał, to mamy taką konkluzję, że ChatGPT jednak nie pomoże. Myślę, że do sztucznej inteligencji jeszcze długa droga, przynajmniej jeżeli chodzi o zastąpienie trenerów personalnych. Jeżeli materiał się podobał, sub, like, komentarz, udostępnienie. Zostańcie na kanale, bo będzie się działo. Dzięki serdeczne i siła z Wami.